Siemano, w tym odcinku pokażę Wam, gdzie znajduje się filtr kabinowy w Fordzie Transicie. Tak więc otwieramy sobie schoweczek. W schoweczku tutaj mamy dwa takie zatrzaski, które musimy nacisnąć. Najlepiej jednocześnie, ale że ja mam tylko jedną rękę tutaj. O, widzicie? Dwoma rękami byłoby łatwiej, nie? I teraz nasz filtr kabinowy znajduje się tutaj. Czekajcie chwileczkę, to jedną ręką ciężko zrobić. Moment. Dobra. Jak widzicie, tutaj naciskamy, wyciągamy i tu schowany jest, jest nasz filtr kabinowy. Pomalutku, pomalutku trzeba go wysunąć. Ten to chyba nie był wieki wymieniany, tak więc złapiemy go tak. O. Cała filozofia.